Jak co roku w ramach badania Barometr Providenta zadaliśmy Polakom pytanie dotyczące tego, jakie mają plany noworoczne i jakie wydatki planują ponieść w nadchodzącym roku. W tym roku okazuje się, że jedynie około trzydzieści procent badanych planuje konkretne, e, duże wydatki. Największe, e, wydatki planujemy na życie codzienne, na koszty związane z, mm, utrzymaniem domu, mieszkania oraz na koszty wyżywienia. Drugą mocną pozycją w budżecie są wydatki zaplanowane na remonty. Trzecia pozycja to pozycja związana z wyjazdami, z urlopami. I tutaj jest ciekawa zmiana również, ponieważ, e, przed, e, pandemią pięćdziesiąt procent badanych planowało już na początku roku konkretne wyjazdy. W tym roku jest to tylko dwadzieścia sześć procent badanych. I kolejną mocną pozycją wśród planowanych, e, wydatków są koszty zdrowia, koszty leczenia i koszty leków. Obserwujemy różnice w kwestii planowania wydatków wśród kobiet i mężczyzn. E, okazuje się, że kobiety przede wszystkim planują wydatki związane z życiem codziennym, ze zdrowiem, a także z edukacją swoich dzieci. Mężczyźni natomiast planują wydatki związane z, em, remontem lub zmianą, e, samochodu, e, zakupem nowego sprzętu, e, R T V A G D i, e, innymi kwestiami, które, e, są udogodnieniem naszego życia. E, jeśli chodzi o rozkład wiekowy, to, e, o własnym mieszkaniu lub o remoncie tego mieszkania, które mają, przede wszystkim myślą osoby najmłodsze. Osoby w wieku dziewiętnaście trzydzieści pięć lat. E, jak będziemy finansować tegoroczne wydatki? Większość wydatków będziemy finansować z oszczędności oraz z bieżących dochodów. Jedynie około sześć procent badanych mówi o tym, że będzie się posiłkowało kredytami bądź pożyczkami. Sama kwestia związana z planowaniem wydatków zmieniła się w stosunku do tego, co pamiętamy sprzed pandemii. Przed pandemią około sześćdziesiąt procent badanych mówiło o konkretnych planach związanych z Nowym Rokiem i z wydatkami. W tym roku zmiana jest taka, że sześćdziesiąt procent badanych wydatków i planów noworocznych nie ma.